Blacharz samochodowy. Współcześnie osoba wykwalifikowana w zawodzie blacharza samochodowego pełni jedną z kluczowych ról w branży motoryzacyjnej. Postęp technologiczny w tej dziedzinie przyczynia się do powstawania coraz bardziej zaawansowanych konstrukcji pojazdów. Blacharz samochodowy to specjalista, który potrzebny jest do utrzymania nowoczesnych nadwozi, stworzonych często z zaawansowanych materiałów, takich jak kompozyty czy stopy aluminium. Czym się zajmuje blacharz samochodowy? Osoba wykwalifikowana w zawodzie blacharz samochodowy umie ocenić stan techniczny nadwozi pojazdów samochodowych, naprawić je i zabezpieczyć przed korozją. Predyspozycje potrzebne na stanowisku blacharz samochodowy. Blacharz samochodowy powinien odznaczać się kilkoma konkretnymi cechami. Jego praca wymaga częstego użycia siły, manipulowania narzędziami, więc ważne, by był ogólnie sprawny fizycznie i manualnie oraz miał zdolności techniczne. Swoje zadania powinien wykonywać dokładnie i odpowiedzialnie, ponieważ w swojej pracy rusza części samochodu, który musi jeździć bezpiecznie. Systematycznie rozwija się branża motoryzacyjna, części samochodowe i narzędzia do ich obsługi są udoskonalane, dlatego blacharz samochodowy musi podnosić swoje kwalifikacje. Jak zdobyć zawód blacharz samochodowy? Po ukończeniu ośmioletniej szkoły podstawowej kwalifikacje można uzyskać poprzez naukę w trzyletniej branżowej szkole pierwszego stopnia w zawodzie blacharz samochodowy w ramach kwalifikacji M.O.T.01. Diagnozowanie i naprawa nadwozi pojazdów samochodowych. Przed rozpoczęciem kształcenia lekarz medycyny pracy musi dokonać oceny możliwości pobierania nauki uwzględniającej stan zdrowia i zagrożenia występujące w miejscu nauki oraz wystawić zaświadczenie lekarskie zawierające orzeczenie o braku przeciwwskazań zdrowotnych do podjęcia praktycznej nauki zawodu. Zaświadczenie to należy dostarczyć do szkoły przed rozpoczęciem kształcenia w zawodzie. W trakcie nauki zawodu umiejętności praktyczne uczeń może zdobywać w różnych miejscach, takich jak pracownie w autoryzowanych i niezależnych serwisach samochodowych, specjalistycznych warsztatach blacharstwa samochodowego, zakładach produkujących nadwozia i zabudowy nadwozi samochodowych, fabrykach produkujących pojazdy samochodowe. Uczniowie przystępują do egzaminu zawodowego z kwalifikacji M.O.T.01. Diagnozowanie i naprawa nadwozi pojazdów samochodowych. Egzamin składa się z części pisemnej w formie testu wyboru zdawanego na komputerze oraz części praktycznej. Po zdaniu egzaminu zawodowego uczeń otrzymuje certyfikat kwalifikacji zawodowej M.O.T.01. Diagnozowanie i naprawa nadwozi pojazdów samochodowych.
Po zdanym egzaminie zawodowym w zakresie kwalifikacji wyodrębnionej w zawodzie oraz po ukończeniu szkoły uczniowie otrzymują dyplom zawodowy w zawodzie blacharz samochodowy na podstawie świadectwa ukończenia branżowej szkoły pierwszego stopnia oraz certyfikatu kwalifikacji zawodowej M.O.T.01. Diagnozowanie i naprawa nadwozi pojazdów samochodowych. Miejsca pracy blacharza samochodowego. Absolwent tego kierunku może pracować głównie w autoryzowanych i niezależnych serwisach samochodowych, specjalistycznych warsztatach blacharstwa samochodowego, zakładach produkujących nadwozia i zabudowy nadwozi samochodowych lub fabrykach produkujących pojazdy samochodowe. Typowymi stanowiskami pracy w tym zawodzie są blacharz samochodów osobowych lub blacharz samochodów ciężarowych i autobusów. Dużą zaletą tego zajęcia jest stałe zapotrzebowanie rynku pracy na blacharzy samochodowych, ponieważ ciągle przybywa ilość aut do naprawy. Branża motoryzacyjna wciąż się rozwija, dzięki czemu osoby pracujące w niej mają możliwość poszerzania wiedzy, nabywania umiejętności poprzez specjalistyczne szkolenia i kursy. Daje im to także bezpośredni kontakt z nowoczesnymi technologiami. Jest to także stabilne zatrudnienie na etacie lub w ramach własnej działalności gospodarczej, a ilość pracy zapewnia osiąganie wysokich zarobków. Narzędzia wykorzystywane w pracy blacharza samochodowego. Blacharz samochodowy korzysta w warsztacie z różnych narzędzi. Zwykle są to m.in. uniwersalne narzędzia blacharskie, urządzenia lakiernicze, spoter blacharski wraz z wyposażeniem, dziurkarko-felcarka z napędem pneumatycznym, zgrzewarka do nadwozi, koło angielskie, szlifierka kątowa, szafka narzędziowa, zestaw kluczy, rama naprawcza z wyposażeniem, urządzenie do pomiaru geometrii nadwozia. Ubiór ochronny blacharza samochodowego składa się zwykle z ubrań roboczych, jak na przykład spodni, kombinezonu, bluzy, koszuli, rękawic, obuwia, a także z przyłbicy spawalniczej, przyłbicy ochronnej, nauszników przeciwhałasowych i rękawic spawalniczych. Zawód blacharza samochodowego wymaga systematycznego doskonalenia umiejętności zawodowych. Obecnie obserwuje się nowe tendencje w konstrukcji i technologii nadwozi pojazdów samochodowych, na przykład coraz częściej wykorzystuje się materiały kompozytowe, wysoce wytrzymałe stopy stalowe i aluminium, a także nowoczesne technologie łączenia tych materiałów. W związku z tym blacharz samochodowy musi nieustannie uzupełniać swoją wiedzę. Może kontynuować rozwijanie swoich umiejętności poprzez udział w szkoleniach organizowanych przez firmy, producentów oraz branżowe organizacje.
Może także poszerzać swoje kwalifikacje, uczestnicząc w kwalifikacyjnych kursach zawodowych o charakterze zbliżonym do posiadanego doświadczenia lub zdobywać specjalistyczne kwalifikacje rynkowe. Z uwagi na dynamiczny rozwój nowoczesnych technologii w pojazdach samochodowych, wzrasta zapotrzebowanie na blacharzy samochodowych, zwłaszcza tych, którzy dobrze znają najnowsze rozwiązania stosowane w konstrukcji i naprawie nadwozi pojazdów. Szczególnie autoryzowane i niezależne serwisy samochodowe potrzebują wysoko wykwalifikowanych specjalistów w tej dziedzinie.